Postanowiłem zaprosić do studia Przemka Baleję, który jest radcą prawnym z wieloletnim doświadczeniem. Specjalizuje się między innymi w prawie nieruchomości, w prawie związanych z, ze sprawami konsumenckimi oraz właśnie z bankowością. Witaj, Przemku.
Cześć.
Przemek, często klienci w trakcie trwania umowy zawierali aneksy. Z czym to się wiąże i czy ma to jakikolwiek wpływ na to, czy nasza umowa właśnie będzie unieważniona, czy też odfrankowiona?
No to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że faktycznie w momencie wejścia w życie ustawy antyspreadowej w dwa tysiące jedenastym roku klienci byli namawiani do zawierania aneksów do umów kredytowych i te aneksy przewidywały możliwość spłaty bezpośrednio we frankach szwajcarskich. W przypadku niektórych banków jeszcze dodatkowo przy okazji tego aneksu wprowadzono zmiany dotyczące ustalania kursów w taki sposób, aby one nie były klauzulą abuzywną. Zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego tego rodzaju jakby naprawienie umowy nie jest skuteczne. Jeżeli umowa została zawarta i zawierała nieuczciwe klauzule, to wszystkie skutki, jakie można wywiązać, można wyciągnąć wobec tej umowy, wobec tego stosunku prawnego, one są nadal aktualne nawet pomimo zawarcia takiego aneksu. Aczkolwiek problem istnieje, ponieważ jest to jedno z, o to, co się zapytałeś, to jest jedno z pytań, które skierował Sąd Okręgowy w Gdańsku do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, o czym pewnie będziemy jeszcze później mówić.
A jak obliczyć wartość roszczenia w takiej umowie frankowej?
No, to zależy, co chcemy osiągnąć. Jeżeli chcemy osiągnąć nieważność, ustalić nieważność umowy kredytu, to w mojej ocenie właściwym sposobem obliczenia roszczenia jest ustalenie, żądanie zwrotu wszystkich środków, które się wpłaciło do banku. Wszystkich, obojętnie jakim tytułem, czy to były spłata raty kredytu, czy to było oprocentowanie, czy to były, czy to były jakieś inne opłaty. Przy czym trzeba pamiętać o tym, żeby osobno zażądać tego, co się wpłacało w złotówkach i tego, co, co się wpłacało we frankach szwajcarskich. Jeżeli natomiast chcemy,
Czyli rozpisujemy to tak jakby w pozwie dwie te, czyli kwoty w walucie i kwocie w złotówce, najlepiej to.
na przykład żądam, żądam zapłaty sześćdziesięciu sześciu tysięcy,
Bo tu nie ma sztywnych zasad, tylko
znaczy te zasady się kształtują.
<laughs> zasady
One w tej chwili są kształtowane między innymi przez składane pozwy, a w największym stopniu przez orzeczenia sądów. Przy czym największą wartość w tym zakresie mają orzeczenia sądów drugiej instancji, bo one
są ostateczne.
to po pierwsze, ale po drugie starają się formułować pewne zasady. Te zasady nie zawsze są ze sobą zgodne, czasami są ze sobą sprzeczne, ale ilość tych orzeczeń powoduje, że Wyłania się z tego pewien obraz. Można na podstawie znajomości tych orzeczeń ustalić, jak, jakiego wyroku możemy oczekiwać w przyszłości. Natomiast jeżeli kierujemy pozew i żądamy tylko odfrankowienia, no to wtedy musimy ustalić, ile bylibyśmy zobowiązani do zapłacenia bankowi, gdyby nie było tej klauzuli indeksacyjnej, gdyby ten kredyt nie był przeliczany na franki szwajcarskie i z powrotem, przy zachowaniu oprocentowania opartego na Liborze.
A jeszcze takie mam pytanie, ale trafiają się czasami wyroki drugoinstancyjne, czy w ogóle trafił się taki, żeby była jakby zastąpiona ta stopa Liboru WIBORem?
Nie. Nie, bo to jest niedozwolone. W tej chwili to jest niedozwolone. Był taki postulat ze strony banków. Banki, reprezentując swoje stanowisko procesowe w procesie, proponowały coś takiego. Natomiast orzecznictwo Sądu Najwyższego i również Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tej chwili w zasadzie wyklucza coś takiego, że jeżeli mamy niedozwoloną klauzulę umowną, to zastąpimy ją jakąś inną, która będzie dobra. Bo to jest niezgodne z wolą stron i sąd nie ma takiej kompetencji.
Mhm.
No tym bardziej, że to wychodzi poza zakres ustalenia, rozpoznania stanu faktycznego. To już by była kreacja, to już by było stworzenie nowej umowy, gdzie sąd otrzymałby władzę wyrzucenia jednych zapisów i wstawienia y, jakichś swoich.
No podobnie, że jeżeli wstawia, to muszą być te przepisy dyspozytywne, czy jakoś to się tak nazywa. Jeżeli ewentualnie usuwa jakieś przepisy.
Tak, tak, taka możliwość oczywiście istnieje, ale to są bardzo limitowane przypadki i to nie jest ten przypadek.
Okej, dobra. Czyli jeszcze raz powiedzmy w tym przypadku i o jaka tą kwotę sporu chodzi?
No, w przypadku, jeżeli żądamy odfrankowienia, no to musimy wyliczyć, ile zapłaciliśmy, wyliczyć, ile powinniśmy byli zapłacić, gdyby nie było franków, odjąć jedno od drugiego i zażądać zwrotu tej kwoty, która została nadpłacona.
I jeszcze wa- ważne, żeby widzom tutaj dodać, że podstawą wyliczenia tego wszystkiego jest uzyskanie zaświadczenia z banku.
To tak, no, powiedzmy na etapie przygotowywania pozwu to jasne, natomiast w toku procesu tutaj trzeba sięgnąć do specjalistycznej wiedzy biegłych. Praktycznie we wszystkich procesach tego rodzaju konieczne jest zasięgnięcie opinii biegłego z zakresu rachunkowości, który dokona dokładnego wyliczenia i zweryfikuje te wyliczenia, które zostały dokonane przez powoda, czyli kredytobiorcę bądź jego pełnomocnika. No i w momencie, kiedy taka opinia zostanie stworzona, to istnieje możliwość rozszerzenia powództwa lub jego redukcji w jakimś zakresie, aby dopasować to powództwo do tej opinii i aby dać sądowi odpowiedni materiał, aby, aby wydał sprawiedliwy wyrok.
No i tu jeszcze myślę, że też jedną rzecz o tych pozwach, alterna- pozwach alternatywnych, żeby dodać, tak, że przeważnie jak ty przygotowujesz ewentualnie takie sprawy, to
Tak, niestety, no, ale to też się wiąże z tym, że orzecznictwo mamy niejednolite.
I w przypadku niektórych składów orzekających można liczyć na to, że uwzględnione zostanie powództwo o ustalenie, a w przypadku innych, że nie. W związku z tym trzeba skierować ten powód, powinien to skierować powództwo w taki sposób, aby nawet jeżeli sąd uzna za jedno z tych roszczeń za niemożliwe do zrealizowania, aby mógł orzec w taki sposób, aby interes kredytobiorcy został zabezpieczony, ochroniony w należyty sposób.
A jak tak przyglądasz się tym sprawom, które rozwiązanie dla klientów przeważnie wydaje się yy, lepsze, korzystniejsze, albo jeżeli może być różnie, to co, kiedy, tak?
W większości przypadków najkorzystniejszym rozwiązaniem dla klientów jest wyjście z żądania nieważności umowy, ustalenia nieważności umowy i żądanie zwrotu wszystkich wpłat. W, w liczbach bezwzględnych, jeżeli dokonamy wyliczenia, to jest to najkorzystniejsze dla klientów, ponieważ jeżeli umowa się okaże nieważna, to znaczy, że nieważne są również, nienależne są również odsetki, które zostały pobrane, pobrane do tej pory. Natomiast cała reszta, no trudno powiedzieć, tak? Trudno powiedzieć. Również bardzo korzystnym dla klientów jest żądanie odfrankowienia, dlatego że żądanie odfrankowienia co prawda nie jest tak korzystne finansowo jak sama nieważność, ale daje klientowi większą stabilność. Dlatego, że tak, nadal funkcjonuje umowa kredytowa zabezpieczona hipoteką, bank nie ma żadnych podstaw do tego, aby mu ten stosunek kredytu wypowiedzieć.
Umowa.
Klient tak naprawdę nie musi się stresować tym, że za chwilę czeka go pozew ze strony banku o zwrot nienależnej części kwoty i wtedy się będzie musiał zastanawiać nad tym, skąd te środki pozyskać, aby spłacić bank. Także to jest zawsze indywidualne w tym przypadku. Natomiast tak, w liczbach bezwzględnych najkorzystniejsza jest nieważność. Natomiast czynnik niewymierny w postaci stabilności i pewnej takiej pewności życiowo, życiowo-obrotowej, no, przemawia też za żądaniem odfrankowienia.
Jeżeli mówimy już tutaj właśnie, na, jesteśmy na etapie ustalania tych możliwych korzyści, to żeby widzowie wiedzieli, pierwsze co, to umowa nie musi być zakończona, ale może być zakończona, czyli bez względu, bez względu na status spłacanego kredytu, wszystko jest ok.
Nie ma znaczenia.
A powiedz mi jeszcze, czy miałeś do czynienia z sytuacjami, kiedy klient, nie wiem, spóźniał się z kredytem, albo ewentualnie jak on miał w trakcie na przykład całego procesu wypowiedzianą tę umowę, co wtedy by się działo?
To też nie ma wpływu na sytuację klienta w tym przypadku. To znaczy tak, jeżeli chodzi, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, że klient ma wypowiedzianą umowę kredytu i nawet już bank go pozwał o zwrot tej kwoty kredytu we frankach szwajcarskich przeliczonych na złotówki po dzisiejszym kursie, no z mojej praktyki wynika, że wytoczenie powództwa e, takiego o odfrankowienie bądź też o unieważnienie umowy jest przesłanką do zawieszenia tamtego postępowania. To jest podstawa do tego, żeby zawiesić postępowanie z powództwa banku przeciwko klientowi. Ale też nie trzeba tego robić, dlatego że wszystkie zarzuty dotyczące zastosowania klauzul niedozwolonych można również podnosić w procesie, który bank wytoczy klientowi o zapłatę z tytułu kredytu hipotecznego, którego on nie przestał, który, którego on przestał obsługiwać. I trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To, że klient przestał spłacać kredyt, może być spowodowane rozmaitymi rzeczami. To nie powoduje tego, że to on jest tym nieuczciwym i że na pewno przegra i że na pewno nie ma racji. To różnie może być. Tak jak wspomniałem na początku, ryzyko długotrwałości tego stosunku kredytowego rozciąga się na bardzo wiele lat, może się to sprzęgnąć z bardzo różnymi sytuacjami życiowymi, poważnymi chorobami, problemami rodzinnymi. Także to, że ktoś nie obsługiwał regularnie kredytu, nie powinno go w jakiś sposób onieśmielać. On powinien po prostu oceniać, znaczy działać lub nie działać.
Trzeba działać.
Decyzja o działaniu lub nie, no trzeba skalkulować na podstawie ryzyka, ale powiedzmy tego czynnika nie trzeba brać pod uwagę. O.